Podziemny dworzec autobusowy zlokalizowany pod dworcem kolejowym w centrum Katowic został przekazany do użytku 2 lutego, a wraz z nim 300-metrowy tunel, który połączył wschodnią i zachodnią część centrum miasta. Dworzec zlokalizowany jest około 7 metrów pod ziemią, tworzy go 10 stanowisk skupionych wokół wyspy o długości 36 metrów. Na dworcu znajdują się miejsca przeznaczone dla pasażerów oczekujących na przyjazd autobusu oraz oczywiście biletomaty. Dworzec wyposażony jest w wentylację oraz ogrzewanie.
Wrażenie pozytywne, przy czym tu bywałem wielokrotnie przed oddaniem do użytku tego dworca, ponieważ pod względem konstrukcyjnym oczywiście wszystko było ok, ale jednak kwestie informacyjne, kwestie komfortu przebywania budziły pewne uwagi, w związku z tym byliśmy tu przynajmniej kilka razy, wprowadzając pewne uzupełnienia do istniejącego projektu, ale obecnie jestem zadowolony z tego, że przede wszystkim te wnioski, uwagi zostały uwzględnione, został dworzec uzupełniony o bardziej doskonałą informację, o ogrzewanie, oznakowanie. Generalnie jestem bardzo zadowolony z tego dworca.
Neinver Polska realizuje dosyć duży zakres inwestycji w ścisłym centrum Katowic. Realizacja tak ogromnego przedsięwzięcia zawsze wiąże się z ogromnymi wyzwaniami. Natomiast fakt, że dzisiaj spotykamy się na otwarciu podziemnego terminala autobusowego, jak również 3 miesiące temu oddaliśmy do użytku mieszkańcom Katowic dworzec kolejowy, są dowodem na to, że prace realizowane są zgodnie z założonym planem. Neinver Polska oddaje do użytku wielofunkcyjny projekt. Ostatnim etapem, który zostanie przekazany mieszkańcom Katowic, miastu, wszystkim użytkownikom w drugiej połowie 2013 roku będzie Centrum Handlowe Galeria Katowicka.
Do podziemnego dworca autobusowego można dostać się aż trzema wejściami bezpośrednio ze znajdującego się powyżej dworca kolejowego. Można zjechać schodami ruchomymi znajdującymi się tuż przy wejściu na dworzec od strony placu Szewczyka oraz schodami bądź windą za kasami biletowymi oraz zejściem za informacją Intercity. Obecnie każdego dnia ponad 500 autobusów przejeżdża przez dworzec, jednak w przyszłości dodatkowe linie kierowane będą w to miejsce.
Oczywiście obecnie nie mówimy o pełnym oddaniu dworca. Na pewno tych linii będzie więcej. Chciałem przypomnieć, że na plac Szewczyka było ponad 700 wjazdów dziennie. Tutaj już jest 585. Chcę wyraźnie zaznaczyć, że nie mogliśmy wpuścić wszystkich linii, ponieważ trwa przebudowa ulicy Słowackiego. Jest wyłączony jeden z pasów ruchu, a część linii autobusowych stamtąd dojeżdża.
Dosyć sporo linii wyjeżdża w kierunku z dworca, w kierunku ulicy Kościuszki i dalej kieruje się na ulicę Kopernika oraz Jagiellońską. W tym roku rozpoczynamy kompleksową przebudowę ulicy Kościuszki. Będzie wymieniona jezdnia, chodniki, będą budowane nowe torowiska tramwajowe. W związku z tym linie, które obecnie zostały tam dopuszczone, i tak muszą być przekierunkowane. Nie było sensu wpuszczać wszystkich linii, ponieważ mógłby powstać dosyć poważny problem, a że łatwo wygenerować problem komunikacyjny, mieliśmy okazję się niedawno o tym przekonać. Chcemy postępować w sposób progresywny, tak? Z uwagi na przebudowę ulicy Kościuszki Słowackiego, pełne uruchomienie dworca i dopuszczenie kolejnych linii będzie możliwe po całkowitym zakończeniu przebudowy układu komunikacyjnego wokół dworca oraz zakończeniu budowy Galerii Katowice.
Inwestor Neinver Polska przewidział wykorzystanie dworca w większym zakresie niż jest to na chwilę obecną. Szacujemy, że aktualny rozkład jazdy autobusów gwarantuje wykorzystanie przepustowości dworca w 70%. Oznacza to, że kolejne 30% marginesu pozostaje do zagospodarowania. Decyzję w tym zakresie podejmuje KZK GOP i zarządca obiektu.
Każdego dnia z dworca autobusowego korzysta wiele tysięcy mieszkańców regionu. Z pewnością infrastruktura nowego obiektu ułatwi wszystkim przemieszczanie się.